Dzień dobry Państwu, Aleksander Serwiński, Wasz ulubiony doradca podatkowy. A dzisiaj nietypowo moim gościem jest Jeremi Kołecki, historyk, publicysta i autor oraz patron projektu Cienie Dziejów. I właśnie do tych cieniów dziejów dzisiaj sobie sięgniemy, a mianowicie do niewolnictwa za czasów Mieszka I, by płynnie w drugim odcinku, który pokaże się około tydzień później, przejść do tematu podatków, ale podatków za czasów Mieszka I, a nie tych obecnie, którymi zanudzam Was regularnie. Tak więc, panie Jeremi, zacznijmy może od tego, czy faktycznie Mieszko I handlował niewolnikami, czy są na to jakieś dowody?
A na sam początek pytanie bardzo dobre, tym bardziej, że temat niewolnictwa przez długi, długi czas był może nie tyle tabu, ale był troszkę świadomie pomijany przez badaczy, którzy woleli skupić się na państwie Mieszka I jako państwie, które nagle pojawiło się na kartach historii, nagle wyszło z mroku i nagle dzięki rolnictwu, górnictwu, a wcale nie podbojom i niewolnictwu stało się bogate i dochodowe. Dzisiaj wiemy, że to już nie był tak piękny i idylliczny proces i faktycznie współczesne badania wskazują, że Mieszko I niewolnikami handlował, nawet więcej, że niewolników łapał i nawet więcej, że niewolników przetrzymywał. Pytanie tak naprawdę na chwilę obecną powinno brzmieć, jaka była tego skala. No i teraz tak. Badań w tym temacie jest wiele prowadzonych przez profesora Przemysława Urbańczyka, czy Piotra Prankę, czy Marka Jankowiaka. Generalnie na chwilę obecną możemy powiedzieć, że na podejrzewane wedle nauki 300 tysięcy mieszkańców ówczesnego państwa piastowskiego w 10% składało się z społeczności niewolniczej. Udało się to panu Jankowiakowi mniej więcej policzyć, czyli na 300 tysięcy obywateli państwa pierwszych Piastów skupionych wówczas w Wielkopolsce oraz północnej Małopolsce, 30 tysięcy to byli niewolnicy.
I teraz pytanie o to, skąd i dokąd ci niewolnicy trafiali. To znaczy, jakie były najczęstsze kierunki, skąd Mieszko I brał niewolników i co z nimi potem robił? Ilu zostawało w jego kraju, jako, nie wiem, służba, pomoc domowa, a ilu eksportował, mówiąc tak brutalnie powiedzmy, bo wtedy, nie oszukujmy się, niewolnik jednak był towarem.
Znaczy przede wszystkim musimy zacząć od tego, że to pytanie w żaden sposób brutalne nie jest. We wczesnym średniowieczu niewolnictwo uznawano za coś naturalnego. Bardzo ciężko znaleźć prace, czy to chrześcijańskie, czy muzułmańskie, czy pogańskie, czy żydowskie, które by sens niewolnictwa w ogóle podważały. Najwyżej znajdujemy takie, które podważają moralność niewolnictwa w ramach własnej religii. Natomiast jakie były kierunki? A dla Mieszka I na pewno najważniejsze były dwa, północny i południowy, a tam dokładnie trochę południowo-wschodni. Północny oczywiście w kierunku Skandynawii, czyli do łączących te dwa światy germańskie i słowiańskie, miejscowości, jakim były Truso, Wolin, Bardy, Świelubie, oraz na południu do czeskiej Pragi. Czeska Praga, musimy pamiętać, że To już nie było miasteczko na wzór Ostrowa Lednickiego, Gniezna czy Poznania. W czasach Mieszka I Praga była przepotężnym emporium, wielkim miastem w Czechach, w zasadzie centrum średniowiecza w tamtym regionie i jednym z największych targów niewolniczych, <laughs> jakie w ogóle widziała Europa. Do tego stopnia wielkim, że już pewien biskup znany na zachodzie jako Adalbert, a u nas jako święty Wojciech, zbuntował się pod kątem handlu niewolnikami chrześcijańskimi, no i z Pragi musiał uciekać, bo przeciwko niewolnictwu chrześcijanami, co podkreślam, wystąpił. Natomiast druga część tego pytania, skąd Mieszko niewolników zdobywał. Najpewniej to może uznać za czarną kartę w historii Mieszka, chociaż moim zdaniem to nie ma nic wspólnego z czarną kartą dziejów. Najpewniej wśród swoich, wśród Słowian. Musimy pamiętać, a to bardzo mocno na przykład wykazał Przemysław Urbańczyk, czy Michał Kara, czy Zofia Kurnatowska, czy profesor pani Koćka-Kręc, że w zasadzie, jak sobie tak spojrzymy na mapę dziejową, oczywiście od mniej więcej roku 920-930, to przodkowie Mieszka, na potrzeby chwili, nazwijmy ich Siemomysłem, Ziemowitem Leskiem i Siemomysłem, chociaż ich historyczność się podważa, ale najprawdopodobniej oni dali podwaliny pod to, co Mieszko wykonał do końca, czyli budowanie państwa pierwszych Piastów na ziemi gnieźnieńskiej i od mniej więcej końcówki życia ojca Mieszka, a na początku jego samego, widzimy taką manierę, że nagle zaczynają masowo płonąć grody i na ich miejscu powstawać nowe. Lutomiersk, Grzybów, Giecz, Gniezno, Ostrów Lednicki, Poznań. Widzimy pewną tendencję, że nagle to państwo sobie eskaluje, eskaluje, ma pewnych sojuszników dookoła, głównie Gniezna. No i z regionów, gdzie eskalacja tej piastowskiej władzy szła, najprawdopodobniej stamtąd byli pierwsi niewolnicy, których można było sprzedawać spokojnie dalej, a późniejsi najpewniej pochodzili z Pomorza, z Małopolski i ze Śląska, bo też musimy pamiętać, że ekspansja Piastów w zasadzie do roku 989, czyli do odzyskania Krakowa dla dynastii piastowskiej, była nieustanna. To była dynastia, która w zasadzie cały czas walczyła i to niezależnie od tego, czy to był pierwszy historyczny książę Mieszko, czy to był Kazimierz Odnowiciel, czy to był Krzywousty, czy to był Władysław Herman, czy Bolesław Chrobry, to już w ogóle. Ta dynastia cały czas parła na ekspansję i w ramach tej ekspansji niewolnicy byli pozyskiwani. Więc kierunki mamy dwa, handlowe, północny skupiony na Skandynawach, południowy skupiony w zasadzie na Żydach, Czechach i Arabach za pośrednictwem Pragi. A jeśli chodzi o samo źródło zdobywania niewolników, najpewniej ci pierwsi w ramach podbijanych terytoriów, późniejsi pewnie z północy i również z południa.
Gdzie niewolników trzymano i jak ich traktowano? Czy tutaj możemy odnieść do tego jakieś obrazy ze starożytnego Rzymu, czyli walki gladiatorów, generalnie przepaska biodrowa i człowiek, który nic nie ma, mieć nie może? Wiem, że to jest trochę zakłamany obraz tego, jak wyglądało niewolnictwo w starożytnym Rzymie, ale do takiej filmowej adaptacji, powiedzmy, tego, co ludzie mają w przekazie.
No, absolutnie. <laughs> Jest absolutnie zakłamany obraz.
Nie tak jak było, tylko do takiego przekazu z ludzkich głów dotrzyj i spróbuj się do tego odnieść, jak wyglądało to w czasach pierwszych Piastów.
Tutaj musimy na to pytanie odpowiedzieć na dwóch płaszczyznach. Płaszczyzna pierwsza. Wyrzućmy z głowy scenariusze filmowe, fantastyczne, poetyckie. Zapomnijmy o tym. Nie ma tu w ogóle przełożenia, jeśli chodzi o przeszłość. Płaszczyzna druga. A nie mamy źródeł polskich mówiących bezpośrednio o tym, jak traktowano czy jak przetrzymywano niewolników, źródeł historycznych pisanych, ale co nieco mówią nam źródła arabskie, źródła skandynawskie, źródła archeologiczne. Szczególnie źródła archeologiczne z południa Polski. Zacznijmy od źródeł historycznych pisanych. A bardzo fajnie na przykład widać w sagach skandynawskich czy przekazach o Skandynawii, głównie niemieckich czy francuskich, oraz pismach geografów i podróżników arabskich oraz dyplomatów arabskich, takim jak, nie wiem, Ibn Rustech czy Ibn Fadlan, którzy podkreślają to samo. Generalnie panowie o niewolników dbają. Niezależnie od płci, czy męska, czy żeńska, generalnie o niewolnika się dba. Z czego to wynika? Niewolników starano pozyskiwać się w wieku młodym. Dzisiaj pewnie nazwalibyśmy ich młodymi dorosłymi. Oczywiście nie zawsze się dało, czasami trzeba było brać to, co po prostu jest, no ale starano się celować w ten wiek, jeśli chodzi o niewolnika. Wiemy na pewno, co do traktowania, że oni nie byli katowani, nie byli głodzeni, bo na zagłodzonym ani nie zarobisz, ani go do roboty nie weźmiesz, ani w zasadzie do niczego ci się nie przyda. Skandynawowie na przykład bardzo mocno pilnowali tego, że też fajnie widać w sagach, że kiedy niewolników transportowano, to starano się co jakiś czas robić postój właśnie na to, żeby się ogrzać, żeby zjeść, żeby ich policzyć, czy nikt ktoś nie uciekł, do czego w ogóle za chwilę dojdziemy. A na południu z kolei ta struktura dzięki Żydom, Arabom i Czechom była tak fenomenalnie skonstruowana, że nie było szansy, żeby niewolnik poczuł się jakkolwiek zagrożony pod kątem życia, ale mógł poczuć się zagrożony pod kątem płciowości. O co mi chodzi? Na rynkach arabskich najbardziej pożądaną grupą niewolników byli tak zwani żeżańcy. Dzisiaj nazywamy to kastratami.
Eunuszy.
Eunuchowie w kulturach bizantyjskich. Tak, w kulturze greckiej bizantyjskiej. Zgadza się. A o co chodziło z żeżańcami? Było takie powiedzenie arabskie, a propos właśnie traktowania niewolnika, że mądry Słowianin to wykastrowany Słowianin. Tak Arabowie widzieli <laughs> naszą kulturę, co ja mogę powiedzieć. Z czego to wynikało? A na przykład w takiej Kordobie, czy w Emiratach, w dzisiejszym terenach Emiratów Arabskich, generalnie Słowian było bardzo dużo. Nawet szacuje się, że wspomnianej już Kordobie mogło to być 13, a nawet 17,5 tysiąca samych niewolników słowiańskich, tak zwanych Al-Sakaliba. Natomiast no, jest to potężna grupa ludzi. O dziwo jest to grupa ludzi bardzo lojalna.
A są to ludzie związani z dworem, są to ludzie związani z wojskiem, są to ludzie związani z pracami domowymi u bogatszej warstwy muzułmańskiej. Są to generalnie ludzie, którzy nie są traktowani źle. Z tym jednym wyjątkiem, jakim właśnie było obrzezanie. Czemu tego znaczy obrzezanie, wykastrowanie? Czemu tego
No jest dyskretna różnica.
Oj, absolutnie. <laughs> Dlaczego tego pilnowano? A taki człowiek w pojmowaniu arabskim, i okazało się, że całkowicie słusznie, nie będzie ani zagrażał dworowi pod kątem potencjalnych romansów, ani nie będzie zagrażał w haremach pod kątem napastowania czy wykorzystywania kobiet. Taki Słowianin nie będzie także zagrażał w wojsku pod kątem zbyt dużej potencji, no bo wiadomo, że w tym momencie testosteron spada, nikomu się buntować nie chce. Trudno. Natomiast okazuje się, i to jest świetne, jak się czyta źródła arabskie, szczególnie na przykład takiego Ibn Fadlana, że Słowianie generalnie rzecz biorąc cieszyli się większym zaufaniem niż urzędnicy arabscy, niż rodziwi muzułmanie. Wynikało to tylko i wyłącznie z tego, że no oczywiście no, po ciężkim tak zwanym rzezaniu, wówczas, a dzisiaj kastracji, no, traciło się sporo argumentów, jeśli chodzi o buntowanie, więc też nie trzeba było niewolnika ani katować, ani głodzić, ani nic z tych rzeczy. Mało tego, bardzo mocno w świecie arabskim, troszkę mniej w bizantyjskim, pilnowano tego, do czego niewolnik się powinien nadawać. Na przykład w Iranie, a we wczesnym średniowieczu, próbowano zapędzić niewolników do pracy na roli. Nazywamy to fachowo niewolnictwem plantacyjnym. Zbuntowali się i już nigdy więcej tego nie próbowano <laughs> zrobić. Już nikt nie kazał niewolnikom biegać po polu. A na przykład jest Justynian VII, a cesarz Bizancjum, próbował z niewolników słowiańskich zrobić armię, to się bardzo szybko zbuntowali, dołączyli do Arabów. <laughs> W czasie wojny bizantyjsko-arabskiej. <laughs> No, tak się kończy zmuszanie Słowianin do zbędnej roboty. Natomiast druga część pytania. A jak ich przechowywano i gdzie? I to pytanie jest trudne. No bo tak, na pewno wiemy ze źródeł, głównie skandynawskich, arabskich i niemieckich, znaczy ówczesnych niemieckich, wówczas Świętego Cesarstwa Rzymskiego, że niewolników transportowano najczęściej karawanami. Takie karawany były najczęściej organizowane przez społeczności spójne, czyli na przykład powiedzmy mniejszość żydowską, która po prostu żyła zawsze razem w każdym kraju, albo klany, rodziny, jak powiedzieć będzie dobrze, skandynawskie, które po prostu miały warunki i technologie, żeby prowadzić na szeroką skalę handel czy to rzekami, czy morzami, czy wybrzeżami. To jakby byli specjaliści. Żydzi i wikingowie. Natomiast po pierwsze, wiemy na pewno, że czasem niewolników zakuwano na granicy Małopolski oraz w Czechach znaleziono przykłady kajdanów niewolniczych.
I wiemy na pewno, że na przykład w Polsce domyślamy się, że były przynajmniej dwa duże grody niewolnicze, odpowiadające tylko i wyłącznie za spędzanie niewolników i potem puszczanie ich na rynki świata. W miejscowości Stradów i w miejscowości Nieszacowice. To takie małe wsie na południu Polski, kiedyś ważne.
Pozdrawiamy mieszkańców.
Pozdrawiamy <laughs> mieszkańców. Kiedyś ważne, potencjalnie ważne grody niewolnicze. Skąd wiemy, że tak to robiono? No bo generalnie jak myślimy gród, myślimy Mieszko I, myślimy Piastowie, to od razu mamy z tyłu głowy wojsko, wojna, wyprawy do Krakowa, żeby go odbić, na Ruś, żeby znowu pokazać Jarosławowi Mądremu, że nie warto wkurzać Piastów, na zachód, żeby się znowu pokłócić z Henrykiem II po śmierci Otona III. To już czasy Chrobrego. Raczej kojarzymy z tym Piastów, nie? Z wiecznymi wypadami, z wieczną wojną, wieczną walką. Okazuje się, że nie. Oba wspomniane grody, Stradów i drugi, okazują się być przede wszystkim skonstruowane w taki sposób, że nie było tam za bardzo jak umieścić garnizonu. Wokół nie ma żadnego dużego cmentarza, który by wskazywał na przynajmniej ciągłość, a jeśli chodzi o mieszkańców, jeśli chodzi o ciągłość zamieszkania. Nie znajdujemy żadnego dużego domu, który wskazywałby albo na siedzibę władcy, albo komesa, albo wysłannika, albo urzędnika piastowskiego. Nie znajdujemy nawet czegoś na skandynawski wzór, na przykład widzimy w Wolinie, czy jakiegoś dużego warsztatu rzemieślniczego, czy jakiejś spółki rzemieślniczej. No to nic takiego nie ma. Natomiast co mamy w tych dwóch miejscowościach? Proste domy, bardzo prosto wyposażone, bardzo niewiele miejsca uprawnego, czyli potencjalnie to, co poszło na bieżąco, jeśli chodzi o wykarmienie niewolników. Mamy bardzo małe groby, najpewniej po prostu tych niewolników, którzy czy to w przypadku ran odniesionych przy transporcie, czy w czasie samej walki, kiedy ich pojmano, na miejscu po prostu umierali. Znaczy, ja wiem, że to brzmi strasznie, ale takie były realia tej epoki. A najpewniej były to też miejsca tymczasowe. Wiemy, że w średniowieczu nie było to nic nowego. Skandynawowie potrafili wznosić całe potężne forty do tymczasowego użytkowania na czas wojny. Więc tego nie robić Słowianie. Natomiast jedyny taki pozostaje problem to jaka była skala tego wszystkiego. Niektórzy badacze, na przykład jak profesor Michael McCormick, zresztą autor fenomenalnej książki The Origins of European Economy, polecam każdemu, kto interesuje się ekonomią i historią, a napisał bardzo prosto, że to musiały być setki tysięcy niewolników na całą skalę światową, tak mniej więcej od islamskiej Andaluzji po rzymską, znaczy rzymską to zawsze jest kłótnia, po Bizancjum może po prostu powiedzmy, bo Cesarstwo Wschodnie. Natomiast jeśli chodzi o miejsca przechowywania, co jest ciekawe, odnajdujemy bardzo mało śladów samego niewolnictwa w Pradze, która była rynkiem największym w tej części Europy. Z banalnego powodu. Był straszny przemiał. Przyjeżdżali, byli sprzedawani, przyjeżdżali kolejni, bo kolejni byli sprzedawani. Tam po prostu nie było miejsca na Jak i szybkie podstawianie śladów archeologicznych.
Kiedyś rozgorzała w internecie dosyć gorąca dyskusja na temat genezy słowa Słowianin i czy ma to jakiś związek z angielskim słowem slave. Jak już jesteśmy przy tym temacie tak naprawdę, to myślę, że warto podgrzać troszeczkę piece hutnicze i na nowo tą dyskusję przywrócić do internetu. Jak jest naprawdę? Czy to nie ma żadnego związku, czy ten związek jakiś jest?
Związek ma. I to związek absolutny. Tylko że na chwilę obecną wydaje się, że on szedł w drugim kierunku. Najpierw powstało greckie, rzymskie, włoskie określenie na Słowian. Sklavus, sklavios, sklavi. Najpierw powstało określenie arabskie, al-Sakaliba. A potem przez jakby częstotliwość jego używania i skojarzenia, jakie z nim szły w tamtych regionach, no ewoluowało w niewolnika. <laughs> Jakby dosłownie. Według współczesnych badań, na przykład przez Marka Jankowiaka, a wynika na to, że słowo slav, sklavus, sklavi, sakaliba były podstawą do słowa slave. Jego częstotliwość, skojarzenia, które budziło, momenty, w jakich było używane w kronikach, czyli właśnie przy opisaniu niewolników słowiańskich, były tak nagromadzone, tak częste, tak powszechne, tak popularne, że w końcu skojarzono sklavus z niewolnikiem, no i siłą rzeczy ewoluowało to już sobie dalej w slave. Czyli w tym kierunku mamy dosłownie odwrotnie. Nie nazwano Słowian od niewolników, tylko niewolników od Słowian.
Okej, czyli bardziej od łowców niewolników, tudzież eksporterów niewolników.
Eksporterów, tak.
A to też nie jest zbyt szlachetna geneza.
W żadnym wypadku, tylko musimy sobie zdać sprawę, że to nie jest absolutnie nic nowego w dziejach. No, <laughs> a na przykład było takie określenie na społeczność żydowską w kulturach muzułmańskich, które cały czas przytaczam w kontekście niewolników, jak radanici. Do tego stopnia, że zaczęto w końcu nazywać radanitami wszystkich Żydów. Tylko pytanie, co to słowo radanita oznacza? Można kłócić się o szczegóły, ale generalnie radanita to był Żyd zajmujący się handlem. I zaczęto tak mocno w świecie arabskim kojarzyć Żydów z handlem, że nadano im wspólne miano na wszystkich. Nieważne, czy był rolnikiem, czy handlarzem, tak był radanitą.
Czasem po prostu takie historyczne zaszłości zostają na długo i nie zawsze w takim kontekście, jakbyśmy chcieli.
Absolutnie. Tak samo, bo jedno z moich ulubionych, już kontynuując ten wątek.
Mhm.
Słowo wiking. Wikingowie nie wiedzieli, że są wikingami. <laughs> Jak chcę, żeby to wybrzmiało. Słowo wiking najpewniej rozpowszechniło się w XIX wieku i nawet nie było rzeczownikiem, tylko to, co my nazywamy wiking, to była czynność. Iść na wiking to było udawać się na podróż albo na podbój, whatever. Ale generalnie wiking nie było określeniem rzeczownika, tylko czasownika.
I nie grupy społecznej, a czynności.
A czynności, absolutnie. No ale no, utarło się, że wiking to osoba, a nie czynność. No i
Tak, osoba w hełmie z rogami.
Nie, nie nosili hełmu z rogami. Bardzo wielu Anglikom rogi przyprawili, <laughs> ale rogów nie nosili.
Nie będziemy wchodzić jakby w ten spór. Wszyscy wiemy, że nosili hełmy z rogami. Natomiast przechodząc już do finału pierwszego odcinka.
No.
No niewolników po coś się gromadziło, sprzedawało, eksportowało. I teraz jeszcze już nawiązując troszeczkę płynnie do kolejnego tematu, czyli podatków, czy Twoim zdaniem, na podstawie wszystkich źródeł, które zgłębiłeś, niewolnictwo miało istotny udział w budżecie państwa pierwszych Piastów?
No i teraz tak. Na to pytanie możemy odpowiedzieć na dwóch płaszczyznach. Znowu. Pierwsza. Na jaką skalę Mieszko niewolnikami handlował? I druga. Jak mu za niewolników płacono? Zacznijmy od tego, jaka była skala. Tak jak mówiłem na początku, podejrzewano, że... Znaczy podejrzewano, upierano się, a nie podejrzewano, że albo niewolnictwa nie było wcale, a jak już to nie było tak dochodowe, jak się wszystkim wydaje. Bzdura. Niewolnictwo, to teraz powiem, będzie bardzo brutalne, ale było dla Mieszka I biznesem idealnym, bo nie dość, że podboje prowadził cały czas, zapotrzebowanie było ogromne, rynki zbytu miał przynajmniej dwa, jak nie trzy, no bo jeszcze Kijów. Więc mógł i na Wolinie, i potencjalnie w Kijowie, i w Pradze spokojnie handlować. Tradycję łapania niewolników znał na pewno z przynajmniej opowieści czasów Wielkiej Morawy, pierwszego Królestwa Słowian w zasadzie, takiego poważnego Królestwa Słowian. Wiemy, że niewolnictwo na pewno występowało w Małopolsce i na bank w Wielkopolsce, szczególnie kierując się nazwami miejscowości od łapanych grup typu, nie wiem, Pieczyngi na przykład, czy Waregi. Taką miejscowość też mamy w Wielkopolsce. Więc podejrzewa się, że dochody do skarbca Mieszka I wedle współczesnych badań, takich osób jak Urbańczyk, czy Władysław Duczko, czy Pranke, czy inni wspomniani dzisiaj, był znaczący. To jest jedna część odpowiedzi. Druga część odpowiedzi, czemu mu płacono? W zasadzie wszystkim. W zasadzie wszystkim. A wiemy ze źródeł, że za niewolników płacono srebrem, tak zwanymi dirhamami. Wiemy na pewno, że płacono drogimi materiałami, nawet jedwabiem. Wiemy na pewno, że płacono skórami, przyprawami, solą. Pamiętajmy, że Wieliczka to jest dopiero XII wiek, więc do tego momentu z wyjątkiem w zasadzie uzyskiwania solanek z wody nie było tak jak zrobić. Więc jak była dostępna, to brano od razu. Jak to się na Mieszku odbijało pod kątem finansowym? Znaczy finansowym, barterowo-finansowym, będzie to tak wygodnie powiedzieć. Fenomenalnie. Wykopaliska w Wielkopolsce, szczególnie w Gnieźnie, Poznaniu, Ostrowie Lednickim, wskazują bardzo prosto, że no, skala dochodów była na to ogromna. Była z tego ogromna. Mało tego, to bardzo fajnie widać na przykład po militariach.
No Mieszko miał dostęp do najlepszych mieczy, najlepszych toporów, najlepszych włóczni, fenomenalnych kolczug. Mało mamy hełmów, ale przynajmniej dwa zostały znalezione i też były dość mocnej jakości. No skądś na to trzeba było wziąć pieniądze. My sobie nie zdajemy sprawy, ale militaria we wczesnym średniowieczu były diabelnie drogie. Za jednego konia, przepraszam, za jeden miecz można spokojnie sobie było kupić całkiem ładny kawałek ziemi. To była taka skala, jeśli chodzi o drożyznę. A wiemy od Ibrahima ibn Jakuba, że Mieszko miał z własnego portfela, to co podkreślam, z własnego portfela utrzymywać stałą drużynę 3000 wojowników w pełni wyposażonych, którym płacił żołd i których rodziny utrzymywał. No to jest przepotężna ilość pieniędzy. A pamiętajmy, że Mieszko dość długo żył i dość długo władał. Potencjalnie około 35 lat, no to przez 35 lat, żeby z własnego portfela utrzymać armię, wykarmić ją, wykarmić ich rodziny, jeszcze dać im ziemię, dać im pracę, dać im uzbrojenie, swój pieniędzy. Więc no, podejrzewamy, że udział niewolnictwa, szczególnie z tradycji południowej morawskiej, którą też Mieszko świetnie znał, jeśli chodzi o handlowanie niewolnikami i znał rynki zbytu, gdzie można ich sprzedawać, był ogromny. Można oczywiście kłócić się, jak ogromne w skali finansowo-barterowej. No niestety nie wszystko zachowało się w ziemi, ale na ten czas wiemy, że Mieszko nie tylko miał pieniądze z podatków, no to będę podejrzewać, że dość niskich, <laughs> o tym porozmawiamy później, a i z rolnictwa, czy z danin, czy z podbojów, niewolnictwo grało rolę i to nie byle jako.
Dobrze, myślę, że tym akcentem powoli będziemy kończyć. Bardzo Ci dziękuję za dzisiejszy wywiad. No i tak jak mam nadzieję zostało to podkreślone, niewolnictwo miało istotny wpływ na gospodarkę kraju pierwszych Piastów. Zobaczymy, czy w odróżnieniu od czasów dzisiejszych taką istotną rolę miały również podatki. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.
Do usłyszenia.
Cześć.